Cześć wszystkim, z tej strony Alexxis Ola i witam Was w dwa tysiące siedemnastym roku. Nowy rok, stara ja, bo jestem idealna. Nie muszę sobie nic przypominać, żeby stwierdzić, że ten rok był najlepszym rokiem w moim życiu, po prostu najlepszym i przełomowym i naprawdę żaden nie będzie lepszy. Dlaczego? Powiem wam zaraz. Okej, mamy mój film z tamtego roku, dodany dziewiątego stycznia w ogóle. <laughs> Jak ja tu wyglądam? Jezu, jaki ten film jest nudny, nawet nie chce mi się tego oglądać. Dobra, słuchajcie, miałam na początku pomysł, żeby tutaj wam jakoś podsumować ten rok, na przykład z tym, co się działo w internecie, na YouTubie, na Instagramie, to co było modne, ale wszyscy wiedzą o wszystkich piosenkach, hitach i z YouTube Rewind. Chyba bez sensu by było robić ten filmik, więc skupię się na mnie, to w końcu mój kanał. Był to najlepszy rok w moim życiu, dlatego nowy rok, a tak naprawdę stara ja, bo może ja nie jestem idealna, ale moje życie tak jak wyglądało w dwa tysiące szesnastym roku, mogłoby wyglądać cały czas i dla mnie było idealne. Oczywiście, no, wszystko, nie wszystko było udane w sto procentach, o czym też zaraz wam powiem, ale każdy ma chyba takie momenty. Nie da się być idealnym, jest to po prostu niemożliwe, nie da się mieć idealnego życia. Ale to chyba wie każdy z was, także mam nadzieję, że ten film w jakiś sposób was zainspiruje do zmiany w swoim życiu, bo wiem, że dużo z was tej zmiany szuka i potrzebuje. Yy, co pisaliście mi w komentarzach pod Nie marnuj życia trzy. Ja mam swoją listę z postanowieniami z tamtego roku i powiem wam, że ją sprawdziłam. Jeszcze na ten rok nie mam. Mam parę marzeń i celów w głowie, ale jeszcze nic nie spisywałam. Ale powiem wam, że spełniłam z tam chyba trzydziestu celi, marzeń. Spełniłam, tylko dwa mi zostały. Z czego jedno, jeżeli dalej będę robić to, co robię, to się spełni w przyszłym roku, a drugie spełniam już w lutym i jest to marzenie podróżnicze. Oczywiście chyba nikogo to nie dziwi, że ten rok można nazwać moim najlepszym przez spełnienie mojego największego marzenia, koncert The Neighbourhood. I kompletnie się nie spodziewałam tego, że pojadę w tym roku na koncert The Neighbourhood. Właściwie dopiero się zaczęłam tego spodziewać tydzień przed koncertem, ale o tym wiecie, macie trzy filmy na moim kanale na temat tego koncertu, także jak ktoś chce powrócić do tych wspomnień, a ja wracam często, bardzo chętnie to zapraszam do tych filmów. Standardowo mój rok rozpoczął się w Czarnej Górze, jak praktycznie co roku. W tym roku prawie też, chociaż w tym roku było trochę inaczej niż w poprzednich latach, ale cyklicznie już od kilku lat mój rok zawsze zaczyna i kończy się w Czarnej Górze. I jak zwykle na początku stycznia były moje urodziny, właśnie mam je za tydzień i w ogóle yy, strasznie staro się czuję, jak yy, mówię o sobie, że mam już szesnaście lat. I w życiu bym nie pomyślała, że moje życie tak bardzo się zmieni Od momentu, kiedy kończyłam piętnaście lat, do tego momentu, kiedy kończę tych lat szesnaście. Także przechodząc do mojego YouTube'owego życia, zima była moim początkiem ogromnego rozwoju i kroku na YouTube, którego się nie spodziewałam. Na mojej liście postanowień w tym roku było dziesięć tysięcy subskrypcji. Aktualnie mamy początek stycznia i jest już Was prawie trzydzieści tysięcy. Także no praktycznie trzykrotnie przeszliście moje oczekiwania, także wiecie, że jestem po prostu w niebo wzięta, że tak mój kanał się rozwija i rozwijał i mam nadzieję, że nadal tak dobrze będzie mi szło.
Nie, nie zdążyłam! To wskoczyło z dziewięćdziesięciu ośmiu na dziesięć i... O nie, nie!
Yy, oczywiście nie chodzi tu o subskrypcję, bo wiecie, to jest tylko liczba, ale że robienie tych filmów nadal mi będzie sprawiać taką przyjemność, a nawet jeszcze większą niż na początku. I powiem Wam, że właśnie na początku zimy miałam ogromne szczęście. Pamiętam, że w ogóle kiedyś miałam taki straszny nawyk usuwania zdjęć z Instagrama. I miałam taki moment, że dodawałam same zdjęcie moich stylizacji i właśnie wtedy znalazła mnie firma Closet Clicks, którą dobrze znacie, jeżeli śledzicie mój kanał od początku i ogólnie moje social media, ponieważ wszędzie było o tym głośno. Często też mnie pytacie, od jakiego czasu zaczęłam zarabiać na YouTube, więc ja na YouTube zaczęłam zarabiać bardzo wcześnie, ponieważ miałam wtedy pięć sześć tysięcy subskrypcji, kiedy odezwała się do mnie firma Closet Clicks. Na początku reklamowałam ich konkursy, a potem zaproponowali mi ambasadorstwo i powiem Wam, że miałam chyba najlepszy start na YouTube, yy, jaki tylko mogłam sobie wymarzyć. Nie chodzi o to, żeby jakiś znajomy YouTuber, czy nawet nieznajomy mnie wybił. Chodzi o to, że miałam naprawdę dobry start, jeżeli chodzi o rozwój. Szybko nauczyłam się tego marketingu YouTube'owego i no prawda jest taka, że bardzo szybko na tym YouTubie zaczęłam zarabiać i to niemałe kwoty. Nie będę to oczywiście podawać, ale jak na osobę z tymi pięcioma, sześcioma tysiącami subskrypcji zarabiałam bardzo dużo. I też często gdzieś tam na Asku, wiadomo, z anonima mnie pytacie, skąd miałam pieniądze na lustrzankę i na ten cały sprzęt do nagrywania, bo przecież rok temu nagrywałam iPhone'em. No właśnie z tego, że zostałam ambasadorką Closet Clicks, zostało mi to zaproponowane, prowadziłam dla nich Instagrama, prowadziłam dla nich kanał na YouTube, czego już od około pół roku nie robię, po prostu nasze drogi się rozeszły, ale bardzo dobrze wspominam ten czas, bardzo dużo nagrywałam, bardzo dużo wtedy poświęcałam się temu kanałowi, jak i również swojemu, co dawało oczywiście duże efekty, przez co no mój portfel się dosyć znacznie powiększył i dlatego mogłam sobie zakupić dobry sprzęt do nagrywania. Potem były ferie, które się zaczęły od moich urodzin. W ogóle w tym roku mam ferie ostatnie, ale bardzo często jest tak, że ferie zaczynają się w moje urodziny, czyli szesnastego stycznia. I na ferie byłam we Włoszech, spędziłam tam cudowny czas z Adą. I naprawdę były to jedne z najlepszych ferii w moim życiu i zresztą każde ferie we Włoszech tak dobrze wspominam. I w sumie co? Przechodzimy do wiosny. Wiosną zaczęłam moją kultową serię lifehacków, przez którą właśnie przybyło mi dużo widzów i nadal żałuję, że przez pół roku potem nie kontynuowałam tej serii, bo bardzo dużo na tym straciłam. Później też otworzyłam skrytkę pocztową i tutaj niestety schodzimy na niezbyt przyjemne tematy, bo miałam potem dosyć taki słaby czas w życiu. Wiem, że wy tego nie odczuliście, ale ja osobiście ten słaby czas w życiu miałam i długo szukałam takiego oparcia i kogoś, kto mi pomoże z tego wyjść, bo sama już nie byłam w stanie. No po prostu czułam się źle, nie chcę tu mówić dużo, czułam się źle, nie było mi dobrze w swoim ciele, nie było mi dobrze w swoim życiu, a bardzo chciałam to zmienić i nie chciałam tak tego kończyć. I oczywiście tutaj pojawiła się Paulina i przyszedł nam taki w sumie spontaniczny, bardzo fajny wyjazd nad morze do Łeby. Spędziłyśmy wtedy razem pięć dni i dwadzieścia cztery godziny po prostu bez przerwy. I to był moment, w którym nasza przyjaźń bardzo dojrzała i stała się jeszcze bardziej taka bli- bliższa niż była. Właśnie ten wyjazd do Łeby i może Paulina nie jest do końca tego świadoma, ponieważ w tamtym czasie już się czułam troszeczkę lepiej, ale właśnie Paulina pomogła i ten wyjazd pomógł mi tak odzyskać siły. Potem w sumie z tego, co sobie przypominam, to pierwszego czerwca pojechałam na Dzień Dziecka razem z Olą z kanału Alex Mando Style do yy, Krakowa, do Tauron Areny na koncert Maroon five. Bardzo fajnie wspominam ten wyjazd. Wtedy tak naprawdę po raz pierwszy spotkałam Olę yy, i, i fajnie było, bardzo fajnie. Ola, jak to oglądasz, to pozdrawiam.
Jakiejś wioski i teraz jedziemy do tego pola. Nie wiem, tu mi pokazuje, że S siedem dojedziemy.
Punktualni Maroon five.
Będą przysiady!
Potem po raz drugi spotkałam Olę w Warszawie, ponieważ osiemnastego czerwca, jeżeli dobrze pamiętam, pojechałam na swój pierwszy event w życiu. Było to w Warszawie yy, i był to Orange Video Festival. Właśnie poznałam bardzo dużo youtuberów, z którymi tam spędziłam czas. Mary z kanału Mary Hots, właśnie Ola, Alex Mando Style, Ada, Angelika, Rafał i po prostu mnóstwo youtuberów, których znacie. I to był naprawdę, to było dla mnie wielkie wydarzenie, ponieważ wtedy osobiście tak naprawdę poznałam te wszystkie osoby, z którymi kontakt mam do dziś i z którymi zobaczę się za kilka dni na Meet YouTube. Potem były wakacje. Wakacje również były najlepszym czasem w moim życiu. Żadnego dnia się nie nudziłam, codziennie coś robiłam. Na takim moim głównym wyjeździe byłam na Fuerteventurze razem z Marysią Mary Hotz, którą pewnie też wszyscy znacie i mega dobrze wspominam ten czas. Oczywiście jak mogłabym nie nazwać tego roku czy wakacji najlepszymi, skoro dwudziestego sierpnia byłam na The Neighborhood, ale serio, ten film już nagrywam bardzo długo, pewnie go bardzo skrócę, dlatego nie chcę tu już nic więcej mówić, macie osobne filmy. Jak po prostu sobie to wszystko przypominam, to ja, ja umieram, naprawdę.
Oczywiście nie można też w tym roku zapomnieć, właściwie w ubiegłym roku, o moich spotkaniach z widzami. Pierwsze takie zorganizowałam we Wrocławiu, pamiętam, było na nich pięć osób, to było jakoś kwiecień, maj. I byłam wtedy bardzo szczęśliwa. Pamiętam, że jedna dziewczyna miała na imię Kamila, właściwie nadal ma. I pozdrawiam serdecznie, jeżeli dziewczyny, które były wtedy na spotkaniu we Wrocławiu, mnie oglądają, się popłakała i w ogóle ta cała relacja widz-youtuber dla mnie jest tak mega ważna. W międzyczasie zorganizowałam też dwa inne spotkania, jedno w Krakowie właśnie w dniu koncertu The Neighbourhood, co oczywiście możecie obejrzeć sobie vloga z tego wyjazdu, gdzie było już dwadzieścia osób i w ogóle to ten czas również był piękny, naprawdę cudowna godzina spędzona z wami na rynku w Krakowie. No i dziesiątego września byłam w Katowicach, tak na weekend, i właśnie spotkałam w ogóle właśnie wtedy Angelikę i tam Marcina Stewarta, osoby, które właśnie wcześniej poznałam w Warszawie. Także znowu fajnie było spotkać takie osoby po tam pewnym okresie czasu. I zorganizowałam z Weroniką Glamisz-Midisz spotkanie właśnie w Katowicach, gdzie było momentami, tam naliczyłyśmy, najwięcej było czterdzieści osób. Też a propos tych youtuberów, z paroma osobami złapałam taki bliższy kontakt. Przykład moja najlepsza internetowa przyjaciółka Marysia Byjok, którą też pewnie dobrze znacie. To też właśnie Weronika Glamisz-Midisz, yy, która, którą również uwielbiam i również się z nią zobaczę za parę dni. Bardzo za nią tęsknię przez ten czas, ale super, że jest właśnie ten internet i że mamy ze sobą kontakt. Oczywiście jeszcze pod koniec sierpnia był meetup, z którym w ogóle było wielkie zamieszanie z tymi wejściówkami, z dojazdem i w ogóle, ale teraz też to mega super wspominam. Yy, I również właśnie we Wrocławiu, tak jak Wam mówiłam, mój chłopak liczył, podeszło do mnie ponad dwieście osób, także w ogóle wow. No i co, zaczęła się szkoła, październik i listopad to były dla mnie tragiczne ym, miesiące pod względem organizacji, ponieważ na w sumie dwa miesiące, no to na osiem weekendów, przez siedem weekendów wyjeżdżałam, przez co bardzo dużo odsypiałam w środku tygodnia. Między innymi byłam na P G A w Poznaniu, kolejny event. Gdyby nie mój chłopak Oskar, to bym tam nie pojechała. Także Oskar, bardzo dziękuję. No i grudzień, święta, vlogmas. Tutaj chyba za dużo mówić nie muszę, bo przez cały grudzień mogliście mnie śledzić, pomimo tam końcówki mojej choroby, ale większość grudnia mojego mogliście zobaczyć. No i to właściwie tyle. Ten rok był naprawdę cudowny. W tym roku też poznałam wiele z Was, otworzyłam bloga. A no i oczywiście w tym roku też założyli mi aparat na zęby, który zdejmuję za... A w sumie nie powiem wam za ile, ale już bardzo niedługo. Także śledźcie mój kanał, bo niedługo na mnie będzie dużo zmian. I nie mogę się doczekać, co przyniesie dwa tysiące szesnasty, siedemnasty rok. I z tą energią Was zostawiam i z tą energią wiem, nie myślę, tylko wiem, że przyszły rok będzie jeszcze lepszy, chociaż ciężko mi to sobie wyobrazić, patrząc na to, jaki był dwa tysiące szesnasty.